Powiedziane, że byłem w takich przyjaznych stosunkach, ale tu się właśnie spotkałem przy wyjściu z księdzem Pasiewem, mówił, zapraszał mnie do współpracy i to było niedługo przed śmiercią, kiedy on dochodził 60, ja 50. No i niestety ta współpraca trwa, co prawda, właśnie się odbywa. Haiku. Zawiły kwiecień od korzeni do kwiatu. Długa jest droga. Obraz. Chodzę wszędzie z tym obrazem. Nie jak pannę z feretronem. Nie wygląda to odświętnie. Na podwórko i do szkoły, na plac przy straży pożarnej, na grzyby, do Swarożyna oraz na wakacje w góry. Wraz ze mną wyrastał z ubrań podczas wojny, po powrocie, był na balu maturalnym, pojechał do seminarium. Można było go porównać, płakać, że jest niepodobny do egzort i do wykładów. Czułem, kiedy mnie przenikał, jak chłód posadzki w katedrze. Zabrałem go do Grudziądza, do Redy i Warszawy i do wielu miast dalekich, ucząc się, ucząc po świecie. Jak on to wszystko wytrzymał? W ciemnościach i w świetle jasnym, na szczytach i na dolinach, w błotach, piaskach, na kamieniach, na sercu, niezatarty, niezniszczony. Jak pojąć? Napisz o tym, co kochasz, co jest w tobie najczystsze, o co się boisz. Nie bój się czułości. Niech zabrzmi zduszony wstydem śpiew twojego serca. Wypowiedz odrzucone. Opisz to wszystko, jeśli chcesz zrozumieć choć trochę Jezus.
Słucham uważnie umarłych poetów. Tak, raczej umarłych, niźli nieżyjących. Zwiedzam ich domy, odwiedzam ogrody, pod chmurnym niebem słoneczne zegary. Jak błękitne są okna, z których wyglądali, jak błyszczą wyczyszczone do połysku klamki. W drzwiach, w ramach, w lustrach zgubione profile, wyraźne i twarde, jak oprawy książek. Trwa niezdarna czułość pluszowych foteli, dyskrecja zasłon, liryka firanek. Nie ma tylko zwierząt i umilkły ptaki. Nikt wczesnym świtem nie wyjdzie na ganek. Świat trzeszczy sucho, jak zgniatany orzech. W nim słodka gorycz ukrytej mądrości. Portret artysty. Artysta nie ma czasu, żeby być artystą. Musi zarabiać, musi się przejmować, bez przerwy zgłębiać prawdy oczywiste. Polewa na dzbanku jej poranne lśnienie. Jabłko żółte na stole, światło na obrusie. Jak przejść do porządku nad zapachem trawy? Dręczy go niemożliwość opisania liścia. Wszystko, co zdoła utrwalić na chwilę, niepodobne zgoła albo zbyt podobne. Duma i zwątpienie, jak nierówne skrzydła, wzbraniają pełzać i wzlecieć nie dają. Świat idzie naprzód albo stoi w miejscu. On swoje powtarza, uparty, zmęczony. Jedna śmierć go nie zdziwi. Dla innych trudna do pojęcia, jak dla dawnych malarzy zdjęcie migawkowe. 2 września 78 to pisał. Serce w mieście.
Wyglądam deszczu na pustyni miasta. Żyję na wyspie o stałych granicach. Przede mną w szybach, w chromie i we światłach bezwodną rzeką przepływa ulica. Ktoś opowiadał mi, że Wenus z Milo za zbytnią piękność została zraniona zawistną ręką. Lecz bywa los sroższy. Chcesz objąć piękno i tracisz ramiona. Paryż jak Syzyf toczy suchy kamień i jak król Midas wszystkie w metal zmienia. Lecz moja pamięć trwa wierna i żywa w sercu wilgotnym jak młoda wierzbina. Na gitarze. Jaka jesteś piękna wieczorem, Santa Maria Maggiore. Wieczór usypia mozaiki, sypie popiół na kwiaty, wlewa wino czerwone w złote kielichy. Bardzo jesteś piękna wieczorem, Santa Maria Maggiore. Byłem, widziałem, prawda? Wróżby. Nie ma dziś żadnej pory roku, bo już minęły i nie przyszły. Jest i za późno, i za wcześnie na zapytania i domysły. Miękkiego deszczu szept, cierpliwy nocą puszystą od wilgoci i białych mew skwir zardzewiały, światło, co drga zielono w wodzie, to wszystko ciebie nie uleczy. I tylko płonąc będziesz żywy. Gdy w dłoń, jak w czystą kartę patrzę, wróżę ci lato, wróżę róże, ich liście twarde, krwawe kolce, upały straszne jak rozpacze i I miłość. Groźne, ciemne słońce. Z 27 na 28 w nocy pisał w styczniu 74 roku. A żona ma do mnie pretensje, że ja też w nocy się skupiam niepotrzebnie. Zarywam noc. 11 listopada 1918 roku. Z całego świata zbieramy rozrzucone skarby ziemi, z pól bitew, obficie przez nas użyźnione. Zwołujemy profesorów z obcych politechnik, generałów z trzech armii, z obczyzny żołnierzy. Pora wykopać skarby najgłębiej ukryte, trumny poetów, słupy ognia i garście popiołu. Trzeba wreszcie Polskę sprowadzić na ziemię, lepić ją w glinie, wykuwać w metalu, nasycać słowem, przyoblekać w ciało. Zewsząd zbieramy nasze biedne skarby, ufnie wnosimy pod dach, niebezpieczny, pod niebem, którego błękit ucieka i blednie. Ptaki przelotne piszą na nim tajemnicze znaki. Zanim się zamknie kamiennie biała powieka, nim usłyszymy znowu w wybuchach pocisków, nie z tego świata jest wasze królestwo. I pozbieramy rozsypane słowa z języka, co szeleści, stworzony do szeptów, by nim prowadzić długie, nocne rozmowy. A jednak jest, a jednak jest, choć kazano milczeć słowom. Głoszono prawdę, co nie była prawdą. Czyniono dobro, choć nie było dobrem. Budowano świat z kolczastych drutów. Pustkę wypełniono stalą, zwojami Glauka. Kopano ziemię, szukając historii milczenia, aż przyszedł czas, gdy kamienie zaczęły mówić. 26 czerwca 1975 roku.
Niemożliwy wybór. Dlaczego tak niewinnie brzmi gniazdo, a tak groźnie stado? Wszędzie jest ciepło razem, choćby fałszywa była zgoda. Dlaczego nie wiesz? Dlaczego pragniesz należeć i uciekać przed ocaleniem, przed zgubą? Noe buduje arkę daleko od morza, jeziora czy rzeki. Noe buduje arkę na pogodnym niebie, a nie śladu chmury. Noe buduje arkę, grzesznicy wyśmiewają szaleńca. Noe buduje arkę, rodzina ma dosyć wszystkiego. Noe buduje arkę, nie słuchając nikogo prócz Boga. Noe buduje arkę. Wędrówka. Idziesz, ale czy starczy ci sił, żeby przenieść swe czółno przez zielone wzgórza, bagna, piaski do rzeki, ku morzu? Odjazd. W ranek, jak przed maturą albo w dniu prymicji, powróci zapach mirtu i dzwony bijące, i zapach wosku pszczelny i żarliwy. Będzie trochę biegania i trzaskania drzwiami, pośpiech jak przy wyjeździe na letnie wakacje. Rozdzwonią się szyby z błękitem i słońcem. Będę znowu diakonem. W dalmatyce, w kwiaty i wiatr z południa będzie po niej chodził, jak po łące czerwonej, beztroski, gorący. Pióro białego ptaka jak czystość wysoka. Może na koniec ustaliliśmy, żeby powiedzieć jeden z tych wierszy, które ja mam właśnie też, tak jak Maja, obcowałem z tymi wierszami tu i ówdzie. No i z tych właśnie, z tego zestawu wierszy, oczywiście tych poprzednich, które czytałem dzisiaj, nie znałem i bardzo jestem szczęśliwy, że przeżywam z nimi przygodę, spotkanie. No ale właśnie przywołajmy jeden krótki wiersz z tamtego okresu, kiedy mi było dane czytać wiersze publicznie. Przez ogień. Nie oddziela mnie od świata gruby mur czy cienka ściana, tylko ogień.
Nie odróżnia mnie od rzeczy oddech, ani serca bicie, tylko ogień. Nie zbliża mnie do człowieka jego, moja krew i ciało, tylko ogień. I z Bogiem mnie nie połączy obłok chłodny, czy powietrze, tylko ogień. Prawda.